Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na taką lekką, swobodną, delikatną jogę, przyjemną dla kręgosłupa bardzo. Stajemy w pozycji góry, ustawiamy stopy tak, aby ich zewnętrzne krawędzie były równolegle do siebie. Podciągamy lekko rzepki kolan, podwijamy kość ogonową, unosimy ręce. Lekko napięty brzuch. Składamy teraz dłonie na klatce piersiowej. Oddychamy. Oddalamy barki od uszu. Wszystko dzisiaj robimy bardzo na luzie. Teraz tak, stajemy na szerokość miednicy, palce stóp kierujemy do wewnątrz, pięty na zewnątrz, podwijamy kość ogonową i delikatnie wyginamy się do tyłu. Delikatnie pracujemy nad otwarciem klatki piersiowej. Przechodzimy do skłonu w przód maksymalnie do kąta 90 stopni. Pamiętajcie, żeby odpychać się z dłoni od ud, żeby wydłużać kręgosłup. Patrzymy w matę, szyja przedłużeniem kręgosłupa. Miednica znajduje się nad stopami. I uginając nogi w kolanach, unosimy tułów, poszerzamy rozkrok, podwijamy kość ogonową, układamy kciuki na kości krzyżowej i delikatnie wyginamy się do tyłu. Aktywizujemy mięśnie pleców. Oddalamy barki od uszu. I przechodzimy do skłonu w przód. Pamiętaj, wydłużony kręgosłup. Oddychamy głęboko. I uginając nogi w kolanach wychodzimy z pozycji. Przejdziemy do pozycji bohatera z głową w dół, łączymy palce stóp, siadamy guzami kulszowymi na piętach i wyciągamy ręce do przodu. Staramy się rozluźnić, zachowujemy kontakt pośladków z piętami. Oddychamy. Odciążamy mięśnie pleców. Dzisiaj wszystko na luzie, także nie forsuj się za bardzo.
Wykorzystując ułożenie dłoni, stajemy na paluszkach, unosimy miednicę, przechodzimy do psa z głową w dół. Dzisiaj psy będziemy robić na ugiętych nogach, na paluszkach, starając się skoncentrować na wydłużeniu, maksymalnym wydłużeniu kręgosłupa. Miednica wędruje do góry, mocno odpychamy się z całej powierzchni dłoni, głowa swobodnie opada między barkami. I przechodzimy do bohatera z głową w dół. Oddychamy. Staramy się w każdej asanie rozluźnić, odetchnąć. I powstajemy znowu do psa z głową w dół na ugiętych nogach. Bardzo fajnie tutaj pracujemy nad wydłużaniem kręgosłupa. Starajmy się w tym wszystkim rozluźniać, oddychać głęboko, tak aby ta pozycja była dla nas wygodna. I przechodzimy do oddechów w kocie. Głęboki wdech, krowi grzbiet i koci grzbiet, długi wydech. Głęboki wdech i długi wydech. Zwiń matę pod kolanami. Przejdziemy teraz do łagodnej wersji sierpu księżyca. Wykonaj wykrok prawą nogą, popraw ułożenie lewego kolana na macie, podwiń kość ogonową, umieść kciuki na kości krzyżowej i delikatnie zacznij wyginać się do tyłu. Oddalamy barki od uszu. Pracujemy nad otwarciem klatki piersiowej. Oddychamy głęboko, rozluźniamy się. Nie o zakres ruchu nam chodzi, a właśnie o to rozluźnienie. Przechodzimy do oddechów w kocie. Pamiętaj, głęboki wdech i dłuższy wydech. Masujemy kręgosłup.
Codzienna praktyka takiego prostego treningu na pewno zrelaksuje nas. Będziemy się lepiej czuli. Jest bardzo zdrowe dla kręgosłupa. Wykonujemy sierp księżyca na drugą stronę, wykonujemy duży wykrok lewą nogą, poprawiamy ułożenie prawego kolana na macie, podwijamy kość ogonową i umieszczamy kciuki na kości krzyżowej. Wyginamy się do tyłu. Łagodna wersja sierpu księżyca. I znowu staramy się odnaleźć ten luz. To, że jesteśmy tu dla siebie, że sobie służymy, a nie ciśniemy na siłę. I oddechy w kocie. Znajdź własny rytm, oddychaj pełną piersią. Głęboki wdech i długi, szeroki wydech. Rozprostuj matę i ponownie przejdź do bohatera z głową w dół. Tak jak mówiłam dzisiaj na luzaku. Także wykonujemy bardzo proste ćwiczenia, których jednak codzienna praktyka naprawdę może zdziałać tak zwane cuda. Wykorzystując ułożenie dłoni, unosimy miednicę do góry, przechodzimy do psa z głową w dół na ugiętych nogach. Miednica jak najwyżej potrafimy. Chowamy głowę między barkami. Prostujemy, wydłużamy kręgosłup mocno odpychając się od całej powierzchni dłoni. I uginamy nogi w kolanach, przenosimy ciężar ciała nad barki do psa z głową w górę. Układamy uda na macie i pracujemy nad otwarciem klatki piersiowej. Jest nam wygodnie. Ponownie pies z głową w dół.
Przechodzimy do bohatera z głową w dół. Jeżeli chcesz poszerzyć zakres ruchu z wydechem, możesz przemieszczać powoli, delikatnie ręce do przodu. I zaproszę Cię teraz do pozycji szczeniaczka. Przechodzimy do klęku podpartego i przemieszczamy ręce do przodu. Miednica znajduje się nad kolanami. Pozycja szczeniaczka. Bardzo fajnie pracujemy tutaj nad górną partią pleców. Staramy się nie zapadać w odcinku lędźwiowym. Staramy się rozluźniać. I delikatnie wychodzimy z pozycji. Kilka oddechów w kocie. Masujemy kręgosłup. Głęboki wdech, krowi grzbiet i długi wydech, koci grzbiet. Znajdź własny rytm, własne tempo. Poproszę Cię teraz o położenie się na plecach. Przemieść mięśnie pośladków w kierunku do stóp. Przyklej cały odcinek kręgosłupa do maty. Ułóż się wygodnie, popraw głowę, popraw ręce. Odciążamy kręgosłup. I teraz zegnij nogi i zbliż je do tułowia, chwytając się pod kolanami do pozycji kołyski. Kolejna świetna pozycja masująca kręgosłup. Bo joga to jest automasaż tak naprawdę. Dzisiaj mamy szerokie spektrum właśnie automasażu. I złap się za podeszwy stóp po wewnętrznej ich stronie do pozycji dziecka. Tutaj też bardzo fajnie pracujemy nad odciążaniem kręgosłupa. I możesz sobie się pokołysać również w tej pozycji.
Dam ci teraz 60 sekund, czyli dosłownie minuty.
Pamiętaj o oddechu. Rozluźniamy się. Odłóż stopy na matę. Wstań w sposób bezpieczny, wyciągając prawie ramię za siebie, podpierając się na lewej dłoni, delikatnie wstając. Przejdziemy teraz do siadu japońskiego, siadając guzami kulszowymi na piętach, wyciągając skórę spod kolan, delikatnie podwijając kość ogonową i napinając mięśnie brzucha. Prostujemy i wydłużamy kręgosłup. Staramy się nie zapadać w odcinku lędźwiowym. Kontrolujemy tak, aby nie wyginać się w odcinku lędźwiowym. Unosimy z wydechem ręce w górę. Oddalamy barki od uszu. Robimy zaplotkę. Kierujemy wnętrze dłoni do sufitu. Wydłużamy kręgosłup. Skupiamy się na oddechu, żeby z każdym wydechem coraz bardziej odkrywać zrelaksowanie się w tej pozycji. Powracamy do góry w siadzie. Ręce swobodnie opadają wzdłuż tułowia. Oddalamy barki od uszu. Ponownie unosimy ręce. Robimy zaplotkę na drugą stronę. Czyli jeżeli prawy palec wskazujący był z przodu, to niech teraz będzie lewy. Kierujemy wnętrza dłoni do sufitu i wydłużamy kręgosłup. W każdej asanie poznajemy swoje ciało, także nie bójmy się powtarzać ćwiczeń, nie bójmy się prostych ćwiczeń, bo w prostocie jest moc. Przechodzimy do góry w siadzie. Delikatnie zaktywizuj barki. Pokręć nimi do przodu, do tyłu. I zaproszę Cię teraz do pozycji krowiej paszczy. Wyciągnij ramiona do boków.
I dużym, zamaszystym ruchem umieść lewą rękę między barkami, a prawą od góry złap ją. Ponownie ręce do boków, wykonujemy delikatne krążenia ramion w przód i w tył i wykonujemy krowią paszczę na drugą stronę, umieszczając prawą dłoń między barkami i łapiąc od góry za lewą dłoń. Krowia paszcza. Pamiętaj, aby zachować spionizowany tułów z napiętym brzuchem, żeby nie wyginać się w odcinku lędźwiowym. Wychodzimy z pozycji, wykonujemy delikatne krążenie ramion do tyłu i do przodu i zapraszam Cię ponownie do pozycji bohatera z głową w dół. Głęboki wdech i długi wydech. Teraz, jeżeli masz ochotę i nie sprawia Ci to bólu w żaden sposób, ani dyskomfortu, możesz wykonać takie tutaj taki delikatny skręt, umieszczając prawą rękę między tułowiem a matą. I to samo wykonujemy na drugą stronę. Rozluźniamy się. Wychodzimy z pozycji do pozycji bohatera z głową w dół. Zapraszam do oddechów w kocie. Głęboki wdech i długi wydech. I we własnym tempie. Staramy się każde ćwiczenie wykonywać skrupulatnie. Przechodzimy do klęku podpartego. Kierujemy palce dłoni naprzeciw siebie i umieszczamy prawą rękę pomiędzy tułowiem a matą. Skręcamy się tutaj w klatce piersiowej. Głęboki wdech i wykonujemy to samo na drugą stronę. Miednica znajduje się nad kolanami. Są osoby, które naprawdę bardzo chwalą sobie to ćwiczenie i ja jestem jedną z nich jak najbardziej. Powracamy do oddechów w kocie. Porządnie wyginamy się i masujemy kręgosłup.
Zapraszam Cię teraz do siadu skrzyżnego. Usiądź na guzach kulszowych, wyciągając mięśnie pośladków do tyłu i na zewnątrz. Oprzyj ręce o kolana, wydłuż kręgosłup. Delikatnie napnij brzuch, tak żeby pilnować ułożenie tułowia. Czubek głowy do góry i delikatnie na prostych plecach skręcamy się w prawo. Powracamy do centrum. Zmieniamy ułożenie nóg. Poprawiamy siad. I delikatnie skręcamy się w lewo. Pamiętaj, szyja przedłużeniem kręgosłupa. Czubek głowy do góry, siedzimy dumnie, ale rozluźniamy się. I powracamy do centrum. Połóż się teraz na plecach z ugiętymi nogami w kolanach. Przemieść mięśnie pośladkowe do pięt. Przyklej cały odcinek kręgosłupa do maty. Popraw ułożenie głowy, tak aby było Ci wygodnie. I zapraszam Cię do wachlarzyka. Wdech, nogi wędrują ku górze, wydech, opadają na dół. Głowa patrzy w przeciwnym kierunku co nogi. Masujemy kręgosłup, skręcamy się delikatnie. Teraz zbliż pięty do pośladków i odpocznij. Możesz sobie położyć dłonie na brzuchu, oddychając głęboko i jakby monitorując tymi dłońmi ruch brzucha pod wpływem oddechu. Głęboki wdech, brzuch unosi się w górę. Jest długi, pełny wydech. Dłonie opadają na dół.
Bardzo polecam Ci poleżeć tak codziennie przez kilka minut, odciążając kręgosłup na macie w ten sposób. Ugięte nogi pozwalają nam na odsunięcie mięśni pośladkowych i przyklejenie całego kręgosłupa do maty. To jest bardzo zdrowe. Poleż tak sobie tyle, ile masz ochotę. Poobserwuj swój oddech, zrelaksuj się.